Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na kanale Budujmy Lepiej. Dzisiaj w odcinku Optymalizacja kosztów budowy dla budynków komercyjnych. To jest druga część, od ogółu do szczegółu. W tej pierwszej części mówiliśmy bardziej o budynkach metodą gospodarczą budowanych. Natomiast dzisiaj bardziej o tym wydaniu takim komercyjnym i o optymalizacji przy realizacji. Ja nazywam się Adam Kleczewski, jestem członkiem zarządu Polskiego Stowarzyszenia Budowniczych Domów, współtwórcą Akademii Budowy Domu, członkiem założycielem, pełnomocnikiem Instytutu Budownictwa Modułowego, na co dzień inwestorem zastępczym. Dzisiejszy czas jest bardzo trudnym czasem, jeżeli chodzi o tą realizację inwestycji budowlanych i to zarówno dla inwestorów, jak i architektów, jak i też firm budowlanych, wykonawczych. No te problemy są rozległe, natomiast generalnie sprowadza się to do kosztów budowy, więc optymalizacja jest taką rzeczą, która w tym momencie przybiera na znaczeniu, no i w szczególny sposób wydaje mi się, że wymaga zwrócenia uwagi, ponieważ, jak wiemy, rozwleczony długi czas przy realizacji inwestycji to są koszty dodatkowe, a teraz, gdy te koszty się mnożą z różnych powodów, no nikogo już nie stać na te koszty dodatkowe. Więc ta optymalizacja jest istotną rzeczą, którą należałoby rozważać. I teraz w tym wydaniu komercyjnym mam na myśli taki obszar zawodowy ludzi powiązanych z procesem inwestycji budowlanych, uczestniczących w tym procesie, czyli to jest już zupełnie, zupełnie inny obszar niż ten obszar tej metody gospodarczej, zawodowców, czyli począwszy od biur projektowych, raczej takich, które projektują indywidualnie budynki komercyjne, czyli osiedla, budynki użyteczności publicznej, pawilony, przedszkola, sklepy, jakieś pensjonaty, motele. No, ten obszar zawodowy ludzi powiązanych z branżą no, będzie kierował to zainteresowanie swoje w obszary właśnie optymalizacji. I tu się pojawia takie zagadnienie jak prefabrykacja.
Prefabrykacja może być wykonywana, proszę Państwa, w różnym zakresie, w zależności od tego, jakimi budżetami dysponujemy, jak może przebiegać finansowanie danej realizacji, tak też możemy tą prefabrykację rozwijać na zakładzie produkcyjnym. Mam tu na myśli to, że podstawowym takim elementem prefabrykacji to są zestawy, powiedzmy, ścian stanu surowego otwartego, ściany zewnętrzne, ściany działowe, jakieś elementy stropów, jakieś elementy dachu, konstrukcyjne najczęściej. Na tym koniec. I to jest w przypadku takim, gdy to finansowanie najczęściej bankowe nie pozwala na to, by przed wykazaniem jakiejś części już jakiegoś zaangażowania na budowie było można w związku z ograniczonym budżetem jakkolwiek tą prefabrykację na warsztacie czy na hali produkcyjnej rozwijać. Natomiast bardziej zaawansowana prefabrykacja, czyli elementy ścian zewnętrznych już ze stolarką okienną, już ścian izolowanych, jakąś izolacją fasadową, już ścian, które posiadają instalacje, bardziej zaawansowane elementy pokryć dachowych wychodzące już z hali produkcyjnej, można realizować wtedy, gdy powiedzmy te budżety nie są tak dzielone, gdy instytucja finansująca, bank czy inwestor, no po prostu ma swobodę dysponowania budżetem i nie musi wykazywać na placu budowy poszczególnych etapów zrealizowanych po to, żeby otrzymywać finansowanie na kolejne etapy. Więc jak gdyby rozróżniamy taką prefabrykację prostą, odnoszącą się do stanu surowego, prefabrykację odpowiadającą stanu surowemu zamkniętemu lub prefabrykację zakresu deweloperskiego. No i teraz im bardziej zaangażujemy się w prefabrykowanie tych elementów, im większy zakres wykonamy na produkcji w fabryce, tym mniejszy zakres mamy do wykonania w istocie na placu budowy. Czyli im dłużej, im więcej prac wykonamy z zakresu na hali, tym później na placu budowy ta realizacja może trwać odpowiednio krócej. No i zdarza się tak, że dla budynków Można prowadzić ten montaż, da się tą prefabrykację tak mocno zaawansowaną przeprowadzić w fabryce, że już sam montaż na placu budowy na przygotowanym fundamencie to jest często czas do 2 tygodni, do miesiąca góra. No, jeżeli dostarczamy tylko elementy stanu surowego jako sprefabrykowane, to wówczas ten czas doprowadzenia do zakresu deweloperskiego najczęściej to są 2 dodatkowe miesiące, gdzieś tak około, powiedzmy. No, jakby nie było, składa nam się to w taki harmonogram, że prefabrykowany budynek, i tu już nie ma większego znaczenia, czy to jest budynek 100-metrowy, czy 200-metrowy, czy 300-metrowy, w okresie do 3 miesięcy da się zrealizować. No i tutaj w tym czasie, który w tej chwili mamy, w tym czasie tych podwyżek, zmieniających się cen, no ten okres 3-4 nawet miesięczny na wykonanie budynku w zakresie deweloperskim, już obojętnie jak który wariant przyjmiemy z tych wcześniej omawianych, jest okresem no, atrakcyjnym w kontekście takim, że jest to okres, w którym stosunkowo niewiele zagrożeń może się pojawić, które gdzieś wpłyną na zrujnowanie zakładanego budżetu, powiedzmy, tak? W tym środowisku inflacyjnym, w tym środowisku zmian cenowych. Natomiast jeszcze jest tutaj istotna rzecz, taka, kiedy myślimy o optymalizacji, to ważna też jest dostępność towarów, produktów, czyli na dziś dzień znowu mamy sytuację taką, że mamy ograniczony dostęp do niektórych materiałów budowlanych. I teraz, jeżeli decydujemy się na jakąś technologię, obojętnie jaką, no to może się okazać, że w przypadku, jeżeli to jest technologia tradycyjna, to jeszcze dodatkowo narażamy się na prawdopodobne komplikacje związane z tym, że dany materiał w technologii czy jakiś składnik no, może być trudno dostępny, czyli gdy do tej pory planowało się mniej więcej, że powiedzmy budowa budynków w zakresie deweloperskim w technologiach mokrych, tradycyjnych to jest rok, 2 lata, no tak w tej chwili jeszcze pojawiają się dodatkowe jakieś rzeczy, które mogą zakłócać logistykę na poszczególnych etapach, ten proces może się wydłużać. Więc optymalizacja tutaj w tym odcinku rozumiana przeze mnie jest jako prefabrykacja zamienna do technologii, które pojawiają się cały czas w opracowaniach projektowych jeszcze, czyli wprowadzamy prefabrykację danej technologii, bo jak wiemy, no są różne oczywiście technologie prefabrykacji, sprawdzając wcześniej czy dostępność składowych materiałów na rynku jest dzisiaj, decydując się na tą technologię, oczywiście analizując wszystkie inne jej cechy i dzięki temu po prostu optymalizujemy budżet w kontekście takim, że eliminujemy zjawiska, które mogły się by pojawić w czasie niekorzystne czy takie trudne do przewidzenia w tym trudnym okresie zwyżek cenowych i właśnie no, tych braków materiałowych. Teraz jeżeli chodzi o to budownictwo komercyjne, no to jeżeli mamy do czynienia z fachowcami, czyli począwszy od projektantów, biur projektowych, później tej kadry, przechodząc jak gdyby do wykonawstwa, no to są właśnie takie dwie grupy, które te technologie no, będą wdrażać w tej chwili siłą rzeczy. Siłą rzeczy będą wdrażać te technologie prefabrykowane, czyli architekci będą się decydować pod naciskami inwestorów na to, by proponować technologie szybkie w budowie, a firmy budowlane z kolei skazane niejako będą na edukację też w tym kierunku, no bo jeżeli takie rozwiązania zostaną wymuszone przez rynek, już są wymuszane przez rynek, tak, rozwija się to budownictwo modułowe również, czyli szybkie, prefabrykowane, czyli szybkie. No to z siłą rzeczy wykonawcy na tym rynku no, będą musieli jak gdyby też szkolić się i po prostu do tych technologii się przygotowywać, bo jeżeli ten proces edukacji pominą, no to po prostu samoistnie w tym trudnym czasie no, będą się eliminować z usług budowlanych, bo technologie długie w realizacji, te właśnie różnego rodzaju mokre, tradycyjne, no nie będą po prostu popularne na rynku wśród inwestorów. Oczywiście nie mówię tutaj znowu, jak gdyby ta dzisiejsza druga część od ogółu do szczegółu polega na tym, że w tym pierwszym odcinku mówiłem w kontekście tej metody gospodarczej o tym wszystkim, czyli budowy domów przeważnie, przede wszystkim. Tam sytuacja jest no, omówiona, tak jak w tej poprzedniej części. Natomiast tu mówię bardziej o takim wydaniu komercyjnym, czyli o świadomym inwestorze, o świadomych projektantach, o świadomym wykonawstwie, o grupie, która jak gdyby chce współpracować w kierunku takim, żeby jak najszybciej po prostu budynek zrealizować, żeby tych kosztów nie ponosić. Więc zakładam, że to rozumiemy jak gdyby i jesteśmy w gronie ludzi, którzy po prostu liczą w Excelu te pieniądze, tak, i rozumieją, że logistyka i proces skrócenia cyklu inwestycyjnego absolutnie wpływa na oszczędności budżetowe. Ja często jestem świadkiem też takich rozmów, że prefabrykacja jest droga, no bo jeżeli ktoś zakłada, porównuje ją do technologii tradycyjnej, mokrej i zakłada, że nie będzie problemów logistycznych, że nie będzie problemów z dostawami materiałów, że nie będzie problemów z ekipami, no to liczy koszt tej realizacji w tej technologii tradycyjnej bez tych wszystkich potencjalnych problemów, które w tej chwili się nawarstwiają, bo jak wiemy, jak zawodowcy wiedzą, są problemy ze wszystkim, co wymieniłem, tak? Czyli i z logistyką, i z dostępnością, i z wykonawcami. Więc jeżeli tego się nie weźmie pod uwagę przy tych szacunkach wstępnych, no to się okazuje, tak licząc na sucho, że faktycznie często te technologie prefabrykacji matematycznie i w założeniach wychodzą niby drożej niż te technologie tradycyjne mokre i dlatego niektórzy inwestorzy ulegają takiemu złudzeniu i decydują się jeszcze na te technologie mokre, tradycyjne. Oczywiście później rzeczywistość weryfikuje, później ten proces trwa dłużej, później w międzyczasie są jakieś podwyżki, później właśnie brakuje tych materiałów, dostępności, są problemy z ekipami i się okazuje, że ten proces realizacji inwestycji w technologii mokrej tradycyjnej jest dużo, dużo droższy niż ten proces realizacji w przypadku zastosowania budownictwa prefabrykowanego. No ale żeby to jak gdyby wiedzieć, to trzeba mieć już pewne doświadczenia w iluś tam realizacjach i pewne porównania i wtedy można jak gdyby no, rzeczywiście to konfrontować. No moje doświadczenia są takie, że prefabrykacja wychodzi jednak taniej. Oczywiście tutaj też ma rolę logistyka, kalendarz, cały jak gdyby program inwestycyjny odgrywa dużą rolę, nadzór i zarządzanie po prostu takim procesem inwestycji. Natomiast co do zasady zakładam, że w zasadzie za jakiś czas no, pozostaną na rynku tylko technologie prefabrykowane. Po prostu technologie mokre, tradycyjne z uwagi na te wszystkie rzeczy, które się dzieją, na te zmiany zachodzące na rynku, związane ze zmianami gospodarczymi i z tymi zmianami no, powszechnie znanymi, rozumianymi w ostatnich 2 latach, tak? No, te technologie mokre po prostu zostaną, tradycyjne zostaną wyeliminowane. Więc no, tak ja widzę tą optymalizację, czyli ta optymalizacja poprzez prefabrykację. I teraz Są takie jeszcze dwa problemy, że ta prefabrykacja, ona najczęściej realizowana indywidualnie pod koncepcję, która powstaje w biurze projektów jakąś, przedszkola, motelu, jakiegoś pawilonu powiedzmy, czy nawet domu, ona jest trudna, no bo w projekcie indywidualnym mamy charakterystyczne wysokości ścian, zawsze inne, tak? Chodzi mi tu o rzędną wysokości stropu powiedzmy i tak dalej. No dużo, dużo jest zmiennych po prostu, wiadomo, w projekcie indywidualnym, a projektujemy jeden dom, więc jeden budynek, no, czy jeden motel, czy jeden pensjonat, czy jeden biurowiec. Więc tutaj ta prefabrykacja na produkcję, no widzicie Państwo, jak wygląda linia produkcyjna na zdjęciach, które tutaj no, zamieszczam. Ustawienie tej prefabrykacji pod taki jeden budynek no jest też bardziej kosztowne niż seryjna produkcja na tego typu hali powtarzalnych budynków. Więc idealną sytuacją byłoby coś takiego, żeby dane biuro projektów, nawet dziś tu teraz funkcjonujące gdzieś tam w Polsce powiedzmy, wypuściło swój katalog w konsultacji z producentem prefabrykatów i jak gdyby na podstawie pewnych założeń ten katalog posiadał powtarzalne elementy w pokazywanych tam budynkach, jeżeli chodzi o konstrukcję, czyli już żeby nie było tych wielu, wielu zmiennych. To jak wysokość ścian, jak otwory okienne, jak szerokość na przykład otworów drzwiowych. No myślę, że to najważniejsze różnice wymieniłem. Natomiast taka seryjna prefabrykacja, no wiadomo, jeszcze bardziej potrafi polepszyć tą optymalizację, nie? Bo jeszcze bardziej będzie miała jeszcze większy wpływ na ustalenie lepszej ceny, no bo seryjnie powtarzane budynki albo seryjnie produkowane elementy ścian wykorzystywane później do składania różnych budynków, no będą produktem masowym, powiedzmy, tak? Więc będą siłą rzeczy tańsze. Więc jak gdyby to już jest ten wyższy level optymalizacji. No firmy niektóre, które prefabrykację na świecie robią, często też posiadają własne katalogi, gdzie już to zrobiły. No u nas w Polsce nie wiem, czy coś takiego dziś jest, może w raczkującym jakimś wydaniu już jest, ale myślę, że w najbliższym czasie biura projektów projektujące dużo, czyli na przykład te, które mają katalogi budynków typowych, będą konsultować to z fabrykami, te swoje projekty i będą te projekty poprawiać w kontekście takiej wprowadzenia takiej jednorodności właśnie co do tych rzeczy, o których powiedziałem, bo szczerze mówiąc dla odbiorcy finalnego to są sprawy, które później w procesie eksploatacji nie mają znaczenia. Czyli najpierw się mówi o tym oknie dużo, a szczerze mówiąc później no w dużej mierze te rzeczy, czyli one są spokojnie do jak gdyby takiego proceduralnego potraktowania. No i tutaj w związku z tym, o czym mówię, z tą optymalizacją, prefabrykacją, czyli promowaniem jak gdyby, albo inaczej świadomością zmierzającą do tego, że taki czas nadchodzi już na tą prefabrykację. Jeżeli chodzi o to moje jak gdyby zaplecze, bo ja do tej pory tu Państwu mówiłem ogólnie o prefabrykacji i to się tyczy różnych technologii. O tych technologiach już mówiłem we wcześniejszych odcinkach wiele, o różnicach w tej prefabrykacji, w tym nazewnictwie, o składzie materiałowym, więc jak gdyby, no wiadomo, prefabrykacja prefabrykacji nierówna, ale to nie jest dzisiejszy temat, bo tu już chcąc jak gdyby to analizować dalej, to należałoby zająć się tym materiałoznawstwem. Jest tu wiele filmów na tym kanale odnośnie tego materiałoznawstwa, czyli samo słowo prefabrykat, czy budynek modułowy, czy budynek z elementów, to jest za mało, żeby inwestor mógł ocenić cokolwiek, wyciągnąć jakieś wnioski na temat jakości danego rozwiązania. Ale to pomijam tutaj dzisiaj w tym podcaście. To było we wcześniejszych odcinkach. Natomiast jak gdyby sprowadzając tą optymalizację, ten problem całej optymalizacji, prefabrykacji do moich obszarów zawodowych, to 17 czerwca teraz, proszę Państwa, w Skierniewicach będziemy prowadzić takie szkolenie. Spotykamy się o godzinie 10. No, myślę, że to będzie gdzieś do jakiejś 16, 17. Prawdopodobnie dzień zakończymy krótką wizytą w zakładzie. Nie obiecuję tego na pewno, ale w tym, który tu widzimy na tych zdjęciach na podkładzie. Natomiast program tego szkolenia będzie związany z technologią keramikplatte i o godzinie 10:30 zrobimy prezentację technologii, omówimy cechy technologii, omówimy później zastosowania, dane do projektowania, czyli to jest typowe szkolenie, spotkanie dla architektów, informacje o licencji i współpracy, ponieważ technologia jest objęta patentem i jest opatentowana i każdy wyprodukowany element wymaga licencji zarówno w zakresie projektowym, jak i produkcyjnym.
jak i wykonawczym. To omówimy tą licencję i później porozmawiamy sobie troszeczkę o ofercie kompleksowej obsługi w Polsce, poza Polską rynku, czyli to tak bardziej też dla firm wykonawczych to szkolenie, czyli no zapraszam po prostu architektów i firmy budowlane. No, zrobimy sobie przerwę obiadową pewnie około tam 13 czy 14 i później postaram się po tym obiedzie, żebyśmy na godzinę może odwiedzili ten zakład i te zdjęcia, które tu Państwo widzicie, no będziecie mieli okazję porównać z rzeczywistością. I to jest 17 czerwca w Skierniewicach. Koszt takiego uczestnictwa w tym spotkaniu, tego szkolenia to jest 190 zł brutto od osoby, to jest jeden dzień, czyli przyjeżdżamy na 10. I to wydarzenie jest podane na stronie Facebooka keramikplatte. Trzeba się zapisać na to wydarzenie wcześniej za pośrednictwem e-maila info@keramikplatte.com. Ja pod tym filmem tutaj na tym kanale udostępnię link do tego wydarzenia, zostawię go, żebyście Państwo no, po prostu mieli dostęp do tego szkolenia. To jeżeli chodzi o prefabrykację w technologii keramikplatte. Natomiast o technologii jest film na tym kanale, tam 2 czy 3 odcinki wcześniej, to zapraszam Państwa do obejrzenia sobie tego filmu. No oczywiście zapraszam też inwestorów, bo to szkolenie będzie miało no, taki szeroko będzie omówiona technologia, więc również zapraszam inwestorów, deweloperów, takich inwestorów komercyjnych, tak? No, komercyjnych w rozumieniu takim, takich inwestorów, którzy rozumieją i szanują zawód projektanta, architekta, konstruktora, rozumieją te zależności, czyli no, powiedzmy tych inwestorów, którzy już wcześniej wysłuchali tych wszystkich moich odcinków tutaj i zgadzają się, że proces prowadzony metodą gospodarczą w sposób taki, że nie mamy tam wszystkich uczestników uprawnionych procesu inwestycji, nie do końca im odpowiada lub niesie z sobą pewne zagrożenia, które też omawiałem we wcześniejszych odcinkach. I tu już nie ma wątpliwości i takich inwestorów, proszę Państwa, zapraszam. Również i deweloperów, zawodowców.
No, tyle bym chciał opowiedzieć w tym odcinku dzisiaj na tym kanale odnośnie tej prefabrykacji. Zdjęcia, które Państwo widzicie, należą do zakładu Aristo Eco Home. My w tej chwili rozmawiamy na temat współpracy. Mam nadzieję, że w zakresie keramikplatte porozumiemy się i zakład uzyska licencję na pojedyncze sztuki, będzie mógł produkować również nasze elementy. Jeżeli chodzi o keramikplatte, to my to produkujemy w tej chwili na jeden zakład mamy w centralnej Polsce, drugi na południu. W centralnej Polsce, ale tutaj wyżej na północ, bardziej na północny chyba wschód od Warszawy, drugi zakład na południu. No, jeżeli uda nam się tą współpracę rozwinąć, no to będziemy mieli kolejny zakład licencjonowany w Skierniewicach. Mamy jeszcze takie zakłady asekuracyjne w innych częściach Polski. Generalnie jesteśmy w stanie dzisiaj po prostu w tej prefabrykacji robić wszystko. No każdy zakład ma jakieś szczególne swoje możliwości, czy oczekiwania, czy szczególną charakterystyczną linię produkcyjną. Potrafimy to łączyć między tymi zakładami, wykorzystywać to w taki sposób, że tą prefabrykację ścian jesteśmy w stanie właściwie wykonać dla każdego budynku i po prostu te elementy między zakładami sobie jakoś tam łączyć w taki sposób, żeby po prostu wykorzystać te zdolności produkcyjne i zoptymalizować również proces dostawy elementów na budowę w zależności od tego, gdzie jest też ta budowa. To też ma znaczenie. Też to ma znaczenie. No, taka jeszcze ciekawostka, że przy prefabrykacji ściany stanu surowego, otwartego montujemy na gotowym fundamencie jeden dzień. No, udaje się zrobić to również w jeden dzień, to chciałem powiedzieć. Oczywiście w zależności od tego, jaki duży jest budynek. No jeżeli słuchają mnie architekci, jeżeli słuchają mnie inwestorzy, deweloperzy, jeżeli słuchają mnie budowlańcy, firmy budowlane, które rozumieją, że ten czas się zmienia i te technologie wchodzą i się jak gdyby też dominują rynek w związku z sytuacją, jaką mamy. Zapraszam po prostu Państwa na to szkolenie. No to jest optymalizacja rozumiana Jako optymalizacja w procesie realizacji inwestycji budowy budynków komercyjnych, no to już jest profesjonalna jak gdyby sprawa, tak? Gdzie właśnie te obszary zawodowe no muszą uczestniczyć, bez nich nie ma rozwoju budownictwa czy prefabrykacji, więc dzisiejszy odcinek o takim wydaniu bardziej dla zawodowców komercyjnych, dla ludzi, którzy już są obyci z procesem i ten proces no jakoś w nim uczestniczą i go rozumieją. No także dziękuję bardzo. Zapraszam do obejrzenia tych wcześniejszych odcinków, które są na tym kanale. Było właśnie też o tej metodzie gospodarczej ostatnio, o tych budynkach bez pozwolenia, o tym, jak to wygląda od strony prawnej, szczególnie ta odpowiedzialność inwestora, wcześniej o optymalizacji, jeszcze wcześniej mieliśmy odcinek o technologii keramikplatte, a jeszcze wcześniej, proszę Państwa, były odcinki na temat procedur w budownictwie, procesów, jak gdyby zadań, z którymi inwestor musi się zmierzyć, spotkać i wiele podpowiedzi odnośnie kosztów również, odnośnie różnic technologicznych, odnośnie materiałoznawstwa, materiałów stosowanych, ekologii, co istotne, ekologii szeroko rozumianej, nie tylko jak gdyby rozumianej przez te zmiany CO2, o biodomach było, o tym, o palnych materiałach, o niepalnych materiałach, o materiałach, które radzą sobie z wilgocią, nie radzą z wilgocią, o grzybach, o pleśniach, o różnego rodzaju sprawach takich związanych typowo z trwałością, z chemią materiałową, więc dla kogoś, kto jest no, w trakcie planowania procesu inwestycyjnego, polecam wcześniejsze te wszystkie tutaj odcinki. Było też o ofertach, technologiach. Także myślę, że te informacje się Państwu w dużej mierze przydadzą. Dziękuję bardzo, budująco pozdrawiam i